Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Witaj, drogi uczniu. Czy wiesz, że pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczęło się w Polsce najważniejsze badanie statystyczne? Jest to Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań, czyli w skrócie N S P dwa tysiące dwadzieścia jeden. Takie wydarzenie odbywa się dokładnie raz na dziesięć lat, a udział w nim jest obowiązkowy. Oznacza to, że każdy mieszkaniec Polski, zatem zarówno ja, jak i ty, twoi rodzice, dziadkowie i sąsiedzi, bliżsi oraz dalsi krewni, także ci, którzy przebywają za granicą, mają obowiązek wziąć udział w spisie powszechnym. Obowiązkową metodą jest samospis internetowy, którego formularz dostępny jest na stronie spis kropka gov kropka p l. Wystarczy kliknąć Przejdź do aplikacji spisowej, następnie wypełnić krótki formularz, wprowadzając dane zgodne ze stanem faktycznym w dniu trzydziestego pierwszego marca bieżącego roku o godzinie dwudziestej czwartej i gotowe. Wszystkie dane objęte są tajemnicą statystyczną, co oznacza, że są w pełni bezpieczne. Dla tych, którzy spiszą się sami, czyli dokonają samospisu na stronie spis kropka gov kropka p l, została przygotowana loteria Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań. W loterii do wygrania są cenne nagrody, między innymi samochód. Więcej informacji na temat loterii można uzyskać na stronie loteria kropka spis kropka gov kropka p l. A pierwsze losowanie nagród już wkrótce. W związku z trwającym od początku kwietnia N S P dwa tysiące dwudziesty pierwszy Urząd Statystyczny w Rzeszowie przygotował dla Was, drodzy uczniowie, konkurs plastyczny pod tytułem Kultura i tradycja w moim narodzie. Konkurs trwa od dziewiętnastego kwietnia do dziewiętnastego maja bieżącego roku. Zapraszamy Was serdecznie do udziału. Do wygrania są atrakcyjne nagrody. Więcej informacji znajdziecie na stronie urzędu. Zatem, drogi uczniu, poinformuj o trwającym Narodowym Spisie Powszechnym swoich krewnych, przyjaciół i znajomych oraz zachęć swoich rodziców, dziadków i sąsiadów do spisania się przez internet. Weźcie udział w trwających konkursach, a dzięki waszemu zaangażowaniu możecie wygrać atrakcyjne nagrody.
Wystarczy wejść na stronę spis kropka gov kropka pl i spisać się samodzielnie. To bardzo proste.